OmegaVit tysiąc. Według wytycznych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego zalecane jest stosowanie kwasów omega trzy dla prawidłowego funkcjonowania serca. Poza tym kwasy te zmniejszają procesy zapalne oraz regulują prawidłowy poziom trójglicerydów. Ten preparat podnosi również odporność i zwalcza infekcje, ponieważ zawiera dodatkowo witaminę D i witaminę E. Głównym składnikiem jest olej rybi, w którym jest kwas eikozapentaenowy oraz kwas dokozaheksaenowy w dawce tysiąc mikrogramów oraz witamina D dwa tysiące jednostek i witamina E pięć miligramów. Porównując z innymi preparatami z tej grupy, wyróżnia OmegaVit tysiąc zawartość witaminy D i witaminy E. Stosujemy ten preparat jedną kapsułkę raz dziennie. Jakie mamy korzyści? Przede wszystkim wspomagamy serce i naczynia ze względu na zawartość kwasów omega. Wspomagamy odporność ze względu na zawartość kwasów omega, witaminy D i witaminy E. Witamina E pobudza układ odpornościowy do lepszego funkcjonowania oraz działa ochronnie na krwinki czerwone i śródbłonek. Witamina D nie tylko podnosi odporność, ale też wpływa na utrzymanie prawidłowego poziomu wapnia we krwi, utrzymanie zdrowych kości i zębów oraz prawidłowe funkcjonowanie mięśni. Kupując preparat OmegaVit tysiąc, mamy trzy preparaty w jednej cenie.